Taki zestaw za 40 zł około do naprawy dentek samochodowych. W zestawie jakieś tam sznurki butylowe, klej, dwa naboje CO2, wężyk z przejściówką rowerową, nożyk, szydło, <clears throat> rozwiertak do dziury. No, ja to miałem w samochodzie. Miałem kupić sobie jakąś pompeczkę typu Lezyne, coś takiego. Sprawdzić, jak to działa. No ale przypomniałem sobie o tym i sprawdzę, czy taki samochodowy zestaw będzie się nadawał do roweru. Przejściówka Presta. Zobaczymy. Naboje CO2 16-gramowe. Tutaj dedykowane takie do roweru. Też 16 gram. Nie wiem, jakby takim nabojem można byłoby napompować koło w samochodzie. Ciśnienie wiem, że jest około 1,9. Pompka z manometrem, która moim zdaniem oszukuje około pół bara. To sporo. Ciekawe, ja teraz pokażę. Teraz pokazuję 1 bar. A wiem, że jest więcej. Dużo, dużo oszukuje. Dobra, spuścimy to powietrze na zero. Zobaczymy, co się da z tym zrobić. Za szczelne to nie jest.
No i ucieka. Nie jest to jakieś tam ogólnie do dupy, rzekłbym. Nic dobrego z tego nie wyszło. Nabój zmarnowany. Nie jest to w ogóle szczelne. To, co nabiło, to i zeszło. Na pewno nie da się nigdzie na tym dojechać. Spróbujmy inaczej. Taka przejściówka ze Shreddera na Prestę. To już jest z uszczelką. Kupiona też z jakiegoś tam Allegro, bo brakowało do Smarta. Dobra. Okej. Zamarzł. O kurde. Nie zdejmę tego teraz. Niestety. Spróbujmy w ten sposób.
Trochę lepiej. No już całkiem przyzwoicie. Nie było to super szczelne. Co pokaże pompa, która mnie oszukuje. 2 bary. Blisko, bo 2 bary. No to podejrzewam, że może być jakieś 1,6. Ogólnie chyba spoko. W przodzie też miałem <clears throat> około 1,9 i pewnie tyle jest. No zobaczymy, ile tu pokażę. 1 bar, więc tutaj jest 1,7 na pewno, albo 1,8. No to pokazuje więcej. To ponad 2 bary nabiło na dętkowej oponie, dętkowym kole. No to już jest spoko. <clears throat> Z tą przejścióweczką ważne, żeby miała uszczelkę tutaj i tutaj, bo w tej pierwszej to nie było nic. Na drogę spoko.